Bo zmienia się popkultura, proszę zauważyć. A mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty i króluje mityczny Netflix. I co my tam oglądamy? My tam oglądamy w większości historie płaskie, jak nie powiem co. Tam psychologii jest za grosz. Ja nie mówię, że w ogóle. Owszem, my tam możemy znaleźć bardzo, bardzo wartościowe rzeczy. Ja mówię takiej średniej. Tam są pokazywane takie dosyć płaskie, znaczy w sposób bardzo powierzchowny, poważne historie. Mało tego, do pewnego momentu też nasączone mocno ideologią, bo to oczywiście ma wpływać również na kształtowanie nowego człowieka, który ten zmysł krytycznego myślenia ma bardzo stępiony. Czyli to ma doprowadzić generalnie do tego, żeby no, mniej myśleć. Proszę sobie przypomnieć jakieś produkcje, chociażby z lat dziewięćdziesiątych. Ja już nie mówię o osiemdziesiątych. Jak wtedy wyglądała popkultura, a jak wygląda dzisiaj?